Czytanie z Księgi Powtórzonego Prawa. Mojżesz odezwał się tymi słowami do Izraela. Dziś mam już sto dwadzieścia lat, nie mogę swobodnie chodzić. Pan mi powiedział, nie przejdziesz tego Jordanu. Sam Pan, Bóg twój, przejdzie przed tobą. On wytępi te narody przed tobą, tak iż ty osiedlisz się w ich miejsce, a Jozue pójdzie przed tobą, jak mówił Pan. Pan postąpi z nimi, jak postąpił z Sichonem i Ogiem, królami Amorytów i z ich krajami, które zniszczył. Wyda ich Pan tobie na łup, a ty uczynisz im według wszystkich poleceń, jakie ci dałem. Bądź mężny i mocny, nie lękaj się, nie bój się ich, gdyż Pan, Bóg twój, idzie z tobą, nie opuści cię i nie porzuci. Potem Mojżesz zawołał Jozuego i rzekł mu na oczach całego Izraela: bądź mężny i mocny, bo ty wkroczysz z tym narodem do ziemi, którą Pan poprzysiągł dać ich przodkom, i wprowadzisz ich w jej posiadanie. Sam Pan, który pójdzie przed tobą, On będzie z tobą, nie opuści cię i nie porzuci. Nie lękaj się i nie drżyj.